Czy Donald Trump, zgodnie z prawem, może przyłączyć Meksyk i Kanadę do Stanów Zjednoczonych jako kolejne stany? Przyłączenie Kanady i Meksyku jako kolejnych stanów do U S A jest skomplikowaną kwestią prawną, polityczną, międzynarodową, która wymaga rozważenia zarówno prawa międzynarodowego, jak i Konstytucji Stanów Zjednoczonych, a także przepisów konstytucyjnych Kanady i Meksyku. Konstytucja U S A przewiduje wprawdzie możliwość przyjmowania nowych stanów, ale proces ten wymaga zgody Kongresu Stanów Zjednoczonych. Przykładem może być tutaj przyłączenie Teksasu w tysiąc osiemset czterdziestym piątym roku, które zostało przeprowadzone na mocy uchwały Kongresu oraz zgody mieszkańców Teksasu. Przyłączenie Kanady i Meksyku do U S A wymagałoby zgody ich rządów oraz procesów demokratycznych zgodnych z ich konstytucjami. Zmiana statusu Kanady wymagałaby zgody Parlamentu Kanady oraz prowincji. Procedura taka jest bardzo skomplikowana i wymaga konsensusu w całym kraju. Jeżeli chodzi o Meksyk, jest to państwo federalne z konstytucją, która również chroni integralność terytorialną. Przyłączenie do U S A wymagałoby zmiany konstytucji Meksyku i zgody obywateli w ogólnokrajowym referendum.